Miejska Energetyka Cieplna w Ostrowcu Świętokrzyskim spółka z o.o. chce zrobić kolejny krok w kierunku ekologicznym i gospodarczym, który w konsekwencji będzie miał znaczenie również dla domowych budżetów.
W tej chwili inwestujemy w źródło i to w dwa źródła. Zarówno źródło na terenie Huty Celsa Ostrowiec, czyli to duże nasze źródło, no i oczywiście w małe źródło gazowo-olejowe, które jest na terenie tak zwanej Starej Huty. Tam przede wszystkim musieliśmy wymienić palniki z palników olejowych starego typu na palniki gazowe i w tej chwili pracujemy dosyć mocno nad przyłączem do tej ciepłowni. Jeżeli tylko zostanie przez Polską Spółkę Gazową wykonane to przyłącze, uruchamiamy palniki, które są już gotowe. W tej chwili oczywiście pracujemy nad kwestią formalną dokumentów, dokumentacji w tym czasie, ale <clears throat> cała sprawa polega na tym, żeby udało nam się zejść poniżej 20 MW. Takie są przepisy, które pozwalają wyjść z ETS-u, żeby obniżyć koszty dla mieszkańca, czyli tak naprawdę, żeby nie pokrywał kosztów tych uprawnień do emisji CO2.
Realizacja planów wymaga nakładów finansowych, stąd pożyczka niskooprocentowana w wysokości 12,5 miliona złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach.
Mamy doświadczenie we współpracy z ciepłownikami. Ciepłownicy również mają doświadczenie we współpracy z nami, także jest tutaj o wiele łatwiej nam współpracować z takimi przedsiębiorstwami. Dlatego wydaje mi się, że bardzo szybko ten wniosek rozpatrzyliśmy. Oczywiście no tutaj też były pewne jeszcze rozmowy i pewne uzupełnienia, no bo to wiadomo, że to są dosyć duże środki. 12,5 miliona na modernizację odpylania przy kotle WR25, jak również środki na palniki gazowe, które pozwolą zmniejszyć emisję w przedsiębiorstwie ostrowieckim. Także my się bardzo cieszymy, że takie inwestycje możemy finansować i staramy się jak najwięcej takich inwestycji przeprowadzić w naszym województwie.
Część uzyskanej pożyczki może ulec umorzeniu, natomiast bezsprzecznym jest fakt uzyskania oszczędności.
No, te 12,5 miliona to, tak jak podkreślałem, jest to pewny pieniądz, bo Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska jest pełnym, bardzo wiarygodnym, pewnym partnerem. Oprocentowanie ich jest stabilne, bo te 2,5% ono nie będzie ulegało zmianie w całym okresie kredytowania. No i przy tym te 15% możliwości umorzenia to też jest bardzo istotne, bo to są konkretne, wymierne miliony, które pozostaną w kasie Miejskiej Energetyki Cieplnej, czytaj w kasie tych wszystkich, którzy z usług MEC-u korzystają.
Obecni podczas podpisania umowy parlamentarzyści podkreślali współpracę i współdziałanie dla dobra Ostrowca i ekologicznego postrzegania miasta.
Dla firm komunalnych, tak dużych firm komunalnych jak Miejska Energetyka Cieplna, która wpływa na zaopatrzenie w energię dla praktycznie większości mieszkańców Ostrowca Świętokrzyskiego. Nasze wsparcie tutaj uznajemy ja za swój obowiązek i tak to czynimy.
Wymiana starych urządzeń cieplnych w ostrowieckim Mecu na nowe ekologiczne rozpocznie się jeszcze w tym roku. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wspiera świętokrzyskie przedsiębiorstwa, zakłady i spółki energetyki cieplnej. Od 2017 roku dofinansował tego typu inwestycje na łączną kwotę około 166 milionów złotych.